Nie stoi. O, to już się nie da wejść. Już jest woda. Wdziera się. Tak, kochani, tak Łabunieczka się zaczyna wylew rzeki Łabuńki. Proszę zobaczyć. Na obie strony już poszło. Dobrze, tam są wzniesienia. I coraz bardziej przedostaje się w głąb. Jeszcze parę dni takich deszczy mamy. Łabuńka równo z korytem. Nawet ponad. Tak wygląda rzeka Łabuńka na dzień dzisiejszy. Zaczekaj, Draguś. Nurt dosyć szybki. Pomaleńku wdziera się w ląd. Tam dalej też już widać po drugiej stronie. No to już nawet nie wiem, czy nam się uda dojść. Ostatnio byliśmy przy Tarnawce, ale już chyba na Czyir nam się nie uda tam dojść. Proszę zobaczyć, jakie piękne koryto rzeki. Tam się już wdziera, już nie widać brzegów. Praktycznie. Chodź, Dragon. Przedwiośnie w styczniu dwa tysiące dwudziestego czwartego. O, tu leży ta puszka, co Dragon wyciągnął. Nie wiem, jak jej na razie zabrać. O, muszę zobaczyć. Fajne jeziorko się utworzyło. Tak wygląda Łabuńka. Piękny zalew by był, jakby to zalało wszystko.
Proszę zobaczyć, jaki piękny zalew mamy. Naturalny. Naturalnie stworzony. Tak wylała rzeka Łabuńka. Kawałeczek pójdziemy. O, tu się wdziera. Widać w ląd. O, coraz ciekawiej. Widać nawet jak pola ryżowe. Ten też się wdziera. Widać. Biały ptak wylądował. Nie wiem, co to za ptaszysko. O, tak się wdziera w ląd.